Góra, góra.
No masz małego. Kurwa.
Został jeden gracz. Czuję satysfakcję.
O kurwa.
Ja też, że robię ci mamę.
No kurwa. No dziwka na górze, no. Kto podłożył tak tego spajka bez widoku? Co za wyrzutek. Ależ...
Został jeden wróg.
Ja pierdykam, on żyje!
Dzi... Defusing! O, okej, okej. Zdąży! X D. Ja pierdolę.
Nie, nie, nie.
Nie, zabij się, kurwa.
Fate.
Walczyć dalej.
O, skin, skin. Kurde! Yo, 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 yo. Pa, pa, pa. Kurwa, stój w miejscu, Deklu. Nie no, jesteś mega zajebisty, lubię cię, K C.
Jaką?
Błogie święta, trzy banany, dzisiaj Feniks.
Jest jebany. <laughs>
<laughs> Co jest? Na pierwszym miejscu Bóg, na pierwszym miejscu wiara. Ty, czekaj, bo babcia do mnie dzwoni.
Co jest?
Ej, fuck you, scammer.
Powiedz coś, co chcesz, co chciałeś zawsze powiedzieć od dziecka.
Seks z pedałami, seks z pedałami. Ja pierdykam, ale ja mam zeza. Mamo, zabij mnie.
Wyskocz...
Bo moja babcia mówi, że nie mogę się spotkać z osobami, które nie wierzą.
Przeładowuję.
Został jeden gracz.
Ej! Ba.
Przekaz jest jasny.
Kurde, czemu mi nic nie mówicie? Mamo!
Cii.
Zamkniesz drzwi? Dzięki, mordo. No, ktoś do mnie dzwoni. O, to babcia. Co tam, dziadek? Na... Ej! Młody Jerzy! Yo, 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 yo. Ej, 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 wbijam sobie.
Rundę dymu.
Ostatnia runda dziś. No bo mówią na mnie dziś. Ej.